Ale mnie ten rok przywitał. No ale od początku. Miesiąc temu poznałem dziewczynę na aplikacji randkowej, Martę. Miała tylko jedno zdjęcie z jakiegoś balu przebierańców. Była przebrana za harcerkę XD, ale i tak wciąż 8 na 10. Zaczęliśmy ze sobą pisać, rozmowa się nam kleiła i dało się wyczuć zainteresowanie również z jej strony. Dzień przed Nowym Rokiem posypały mi się plany na Sylwestra. Jedni znajomi powiedzieli, że jednak nie mają chaty wolnej i w sumie to im się nie chce nigdzie iść. Inni wkręcili się na jakiś bal w górach. No i zostałem sam. W dzień Sylwestra budzę się o 14, pogodzony z tym, że dzisiaj wieczorem jedyną atrakcją będzie plusowanie wpisów z Krzysiem Krawczykiem na Mirko. Zrobiłem sobie śniadanie, obiad, przebrałem się w dres, no i tak siedziałem do wieczora. Nagle po 20 dostałem wiadomość od Marty z pytaniem, jak się bawię. To odpisuję, że dzisiaj siedzę w domu, bo mi się plany posypały. W odpowiedzi otrzymałem, że ona robi mini posiadówkę i że jak chcę, to mam wbijać do niej na terefere. Trochę się zdziwiłem, bo często żartowaliśmy, ale jeszcze nigdy tak bezpośrednio. Poza tym nigdy się nie widzieliśmy. A ta mi pisze, że mam do niej wbijać na terefere XD. No ale już pewnie miała w sobie procenty, więc to była moja szansa. Chwila zastanowienia. Dobra, co ma być, to będzie. Idę. Było już po 20, a ja wyglądam jak totalne gówno. W dodatku busem do niej miałem z 20 minut drogi, a najbliższe o 22:10. Szybkie ogarnianie mode on. I tak po 40 minutach, po ogoleniu strategicznych miejsc, wykąpaniu się, ubraniu, byłem gotów przywitać nowy rok, a raczej zaruchać dziewczynę, <laughs> którą widziałem tylko na ekranie mojego smartfona. Jestem na przystanku, otwieram piwko, bo tylko to miałem z procentów w domu, a zupełnie na trzeźwo iść do obcych to trochę strach. Wypiłem piwko, bus już spóźnia się 10 minut i coś mi nie pasuje. Patrzę jeszcze na rozkład. Ty idioto! Dzisiaj inaczej jeżdżą autobusy. Kolejny mam za godzinę. Na szczęście Marta była już mocno po procentach i napisała, że mogę być nawet po północy. Ważne, żebym przyjechał, jak już się wybieram. Dobra, idę do domu jeszcze, bo nie będę na przystanku marznął godzinę. Rodzice u progu.
Ej, Anon, coś ci się szybko impreza skończyła.
Siadam na Mirko, plusuję Krawczyka. Dobra, wychodzę na busa. Siedzę i czekam z przerażeniem, czy przyjedzie. Ale jest w końcu. W busie byłem tylko ja, kierowca, jakiś nawalony żul, który nie potrafił pozbyć się swojej pijackiej czkawki. Dojechałem. Jest 23:30. Idę pod wskazany adres. Stoję przed drzwiami dziewczyny, której nie znam. Serce trochę zaczęło walić, bo w końcu jedno piwo to słaby icebreaker. No ale dobra, dzwonię do drzwi, niech się dzieje. Otwiera i widzę, że jest w tym swoim stroju harcerki XD. To jej mówię, że nie mówiła mi nic, że Sylwester jest przebierany. Patrzę za nią, a tam kurwa sami harcerze! Co ja tu robię? .jpg. No ale okej, na szczęście wciąż była 8 na 10, a nawet nieco ładniejsza niż na zdjęciu. Więc stwierdziłem, dobra, cel uświęca środki. Posiedzę chwilę z harcerzykami, a potem ją puknę. No jako, że przyszedłem kilka minut przed północą, ja się rozebrałem, a reszta kilka minut później zaczęła się zbierać, żeby oglądać fajerwerki. Sami mieli tylko zimne ognie XD. Na stole alkoholu nie zlokalizowałem, no ale nie przyszedłem tutaj pić, tylko na terefere. Wszyscy się ubrali, wychodzą powoli, a ja gadam w kuchni z Martą i zostaliśmy sami. To się pytam, czy idziemy z nimi fajerwerki oglądać, a ona mówi:
Mam sposób na ciekawsze przywitanie tego nowego roku.
No w końcu idzie coś po mojej myśli. Kazała mi usiąść w jej pokoju, zawiązała mi oczy i mówi, że zaraz będzie terefere. W sumie mogłem się wcześniej domyślić, że jest harcerką, bo kto w dzisiejszych czasach mówi na seks terefere? No ale dobra, siedzę z zawiązanymi oczami, a ona gdzieś wyszła z pokoju. Myślę, aha, przynajmniej o atmosferę zadbała i ściągnie mi opaskę i będzie w sexy bieliźnie. Słyszę, że przychodzi, siada koło mnie. Penis już urośnięty na maksa. Czuję, jak kładzie mi rękę na kolanie, nachyla się nad uchem i szepcze: No to ja już podjarany ściągam tą opaskę i patrzę.
Ściągnij opaskę.
A ona siedzi dalej w tym harcerskim stroju. Myślę, what the fuck. Patrzę dalej, a na stole stoi terefere. No to ja jej mówię, że chyba się nie zrozumieliśmy. Ja miałem na myśli inne terefere. A ona się na mnie wściekła. Zaczęła krzyczeć, że myślała, że ja jestem inny niż wszyscy faceci itp. Ulotniłem się z jej mieszkania. Kilkadziesiąt sekund i wracając do domu z buta, bo już nic nie jeździło. Myślałem całą drogę, co się właśnie odjebało i co ten rok mi jeszcze przygotował. Jak po kilku minutach taką inbę mi zaserwował. Aha, po drodze jeszcze prawie wpierdol dostałem, ale na szczęście byli zbyt najebani i mnie nie dogonili.